Siemaneczko, siemaneczko. Ja jestem Łukasz Łuki Jesionowski, a to jest kanał Kierowca versus Sport. I dzisiejszy dzionek yy, przy śniadanku. Podstawa to śniadanie, bo lecę potem na trening, więc muszę dobry posiłeczek sobie zjeść. Oczywiście u mnie omlecik, kawka, suplementy, witaminki i tak zaczynam sobie dzionek. Przed pracą lecę na trening, więc wszystko Wam po kolei pokażę, także zapraszam na odcinek, a później do pracy. Fajna dzisiaj linia, także będzie co oglądać. Zapraszam. No i posiłeczki sobie właśnie szykuję do pracy, bo dzisiaj dziesięć godzin pracy, więc zaczynamy. Kawka już się parzy, bo nie lubię z fusami, więc bez fusów odcedzam. No i co? Obiadek mam gotowy i kolacja. Dwa posiłki do pracy, elegancko naszykowane. Eee, po treningu <clears throat> i pod wieczór koło osiemnastej kolacja, także posiłeczki już zaplanowane. Dobra, teraz spakować się, bo to trening i do pracy to wszystko trzeba ładnie spakować, bo dzisiaj plan lekko napięty, ale to powiem Wam później. Dobra, ja gotowy, moi drodzy, na wyprawę, naprawdę. Torba treningowa <clears throat> zapakowana. Torba do pracy zapakowana. Oczywiście woda do pracy, na trening jest tutaj. No i mój neseserek z najważniejszym paliwem, żeby starczyło energii na cały dzień. No i co, ruszamy. Lecimy. Lekkie opóźnienie, mam dziesięć minut, bo dziesięć minut temu powinienem wyjść. Także trzeba lecieć. Bo najpierw trening robimy, a później do pracy. No i słuchajcie, upał jak nie wiem, dwadzieścia sześć stopni. Zawsze jak odpalam samochód, to klimatyzację wyłączam i na chwilę roztwieram wszystkie okna, żeby zrobić przeciąg i przewietrzyć auto, żeby od razu klima na fulla nie wchodziła. Za chwilę ją uruchomię. Wyleci to ciepłe powietrze i zamykam okna i moment się chłodzi. Także lecę, lecę obwodnicą, bo troszkę mi czasu braknie, a dzisiaj naprawdę napięty plan, ale Wam za chwilę już na obwodnicy to wszystko opowiem. I ja już na obwodnicy tej nowej, która prowadzi do Warszawy elegancko od Tarczyna. Fajnie, bo wjeżdża się w Szczakach i już mknę na Warszawę, także dosyć szybko dojeżdżam do pracy. Jeszcze jak mi otworzą tutaj wjazd bliżej Głoskowa, to już będzie w ogóle super.
Ale nieważne, lecimy. Samochód pod zajezdnią zostawiam i lecę na trening. Eee, I dzisiaj mówię tak, dosyć bardzo ścisły dzionek, więc dosyć mocno musi być organizacyjny. Bo jedenasta musiałem wyjechać już z domu, lecę na trening, potem dziesięć godzin pracy, więc to trzeba było dosyć dobrze zaplanować, żeby wszystko się ułożyło i spięło, tak? E, a po drugie, żebym też czuł swobodę, a nie napięty, bo tak na napię- napięciu i na spinie ciężko jest i skupić się na trenowaniu i potem pracy. Wszystko poukładane w głowie, plan zrobiony i lecimy z tym dzionkiem. Fajny, bo naprawdę ja uwielbiam trenować, a potem i do pracy, także łączenie tych dwóch rzeczy daje mi przecudowną satysfakcję. Lecimy i patrzcie, co się dalej będzie działo. Brazylijskie jiu-jitsu. Technika i sparingi, powiem wam. pięć minut rundka wyczerpująca. No, się aligatores. I brazylijskie jiu-jitsu potrenowane. Reszta jeszcze chwilę trenuje, a ja zbieram się do pracy. Trzeba się wykąpać, ogarnąć, jeszcze obiad przed pracą zjeść. A tu kolega prowadzi Muay Thai. Proszę, o. No i tak sobie wszyscy trenują. Lunch training o dwunastej. Dobra, zbieramy się. Dobra, wykąpany, ogarnięty, trening zrobiony elegancko. Lecimy. W centrum jestem. Lecimy sobie do pracy, jeszcze obiadek podgrzać i na Na zmianę trzeba lecieć. A jaka linia, to wam za chwilę pokażę. Dojdę. Lecę, bo czas napięty. trzynasta czterdzieści, ale ja czternasta trzydzieści zaczynam pracę.
Przystanek Biblioteka Narodowa.
No i ja już, moi drodzy, autobus przejęty. Na pokładzie już pierwsze pół kursu już za mną. Ja jestem obecnie teraz na Natolinie. Już pierwsze pół kursu zrobiłem. Po prostu wszystko się odbywa dosyć szybko, jak kończę trening i lecę na zmianę, a wszystkim jak czternasta trzydzieści już mam rozpoczęcie i to jeszcze na pętlę trzeba dolecieć. Więc nawet nie było czasu wziąć kamerki. Obiadek zjadłem w międzyczasie. Eee, I co? Praca rozpoczęta. Pierwsze pół kursu za mną. Dzisiaj trochę jest tej pracy. dziewięć godzin pięćdziesiąt jeden chyba minut, także jest co robić. Ale powiedzmy, że nowa trasa tej linii, bo ona dosyć kiedyś była bardzo krótsza, teraz wydłużona, także fajnie się będzie, myślę, jeździło. A jeszcze fajna pogoda dzisiaj. A, a wózeczek co ja dzisiaj mam? osiem pięć trzydzieści jeden. O, klimka ładnie śmiga, także fajnie się jeździ. Lecimy na metro Wilanowska obecnie. Dojechałem sobie na pętelkę, tym razem metro Wilanowska. Lecimy obchód wozu zrobić. O, jak tu fajnie, chłodno, przyjemnie. No. Patrzymy, że wszyscy wysiedli. O, no i wózek pusty. I chwila przerwy, chyba z piętnaście minut akurat uda się zrobić piętnastkę. Ale czarne chmury nad Warszawą się zbierają. Coś czuję, że może być burza. To chociaż będzie lepsze powietrze, bo jest dosyć ciężkie. Dobra, idziemy sobie odpocząć. Jeszcze do toalety. Obejdę sobie wóz dookoła. Trochę kroczków trzeba zrobić, bo dzisiaj trening był w jiu-jitsu, ale kroczków jest niewiele, bo dopiero sześć tysięcy. Trzeba sobie dobić, żeby te dziewięćdziesiąt tysięcy było, nie?
Ale dzisiaj ta pogoda zmienna. Jak widzieliście wcześniej, piękne słoneczko, potem deszczyk i brzydka pogoda. Przed chwilą było piękna też pogoda. No nadal jest piękna, ale zobaczcie te chmurki. Jakie niebo i zachód słońca. Jeszcze może popadać z tego. O, tam czarno, tu pięknie. No i tak zmienna pogoda. No i małymi kroczkami zbliżamy się do końca pracy. dwudziesta druga piętnaście, no jeszcze dwie godzinki. Chyba ze dwa kółka jeszcze? Może i tak. E, teraz obecnie kółko skrócone do Sarmanckiej, czyli metro Wilanowska Sarmancka, bo wcześniej jeździłem e, metro Wilanowska Natolin. No, a teraz chyba pięć kółek ostatnich skrócone. Chmury deszczowe naszły, wielkie, a deszczyk ledwie pokropił. No, ale teraz zaczyna coś kropić.
No i kończymy ten dzionek. Jak widzieliście, czas regeneracji skrócony. E, nieźle, spokojny dzień przyspieszył moją regenerację. Spokojny dzień, nie? Rano trening, później praca dziesięć godzin. Spokojny dzień według mojego zegarka. Także dzionek kończymy. dwudziesta czwarta dwadzieścia pięć koniec. Lecimy do domci odpoczywać. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do komentarzy, subskrypcji, udostępniajcie. Trzymajcie się, do następnego.